Po kolei.
Jeszpawałów Mikołaj Nikołajewicz.
Data urodzenia?
23 kwietnia 1994 roku.
Ty?
Danilin Aleksander Władimirowicz, 28 grudnia 1995 roku.
Gdzie się urodziłeś?
Obwód Woroneż, miasto Biuczerlinówka.
Obwód Kurski, rejon Ługowski.
Miejsce zamieszkania, proszę nie hałasować, bo ludzie nas obserwują w internecie.
W tej chwili mieszkam w obwodzie kurskim w rejonie rylskim, w Rylsku.
Ty też stamtąd jesteś?
Tak.
Dlaczego zdecydowałem się połączyć historię? Ponieważ jest wielu jeńców wojennych, którzy chcą rozmawiać. Pomyślałem więc i zdałem sobie sprawę, że stworzymy klub zainteresowań. To jest klub. Opuszczeni jeńcy wojenni. Nadal nie wiem, jak zostali oszukani. Pewnie będzie ciekawie. Czy dobrowolnie wyrażasz zgodę na nagrywanie i publikację tej rozmowy?
Tak.
Tak.
Czy kazałem wam to zrobić?
Nie.
Zaledwie godzinę lub dwie temu była grupa ludzi, którzy szybko przychodzili i odchodzili. Kim są ci ludzie?
Po prostu odmówili nagrania wideo, wywiadu.
Tak, są, jest ich całkiem sporo. Cóż, krótko mówiąc, kto nie chce być na YouTube, nie chce się komunikować, nie chce być publiczny, może odmówić komunikacji. Z pewnością nie hostujemy tych filmów. Kłamią dla archiwum, a kiedyś, gdy zostaniemy poproszeni lub już zostaliśmy poproszeni, pokazaliśmy, że problemy zostaną rozwiązane. Dobra, wracając do twojej historii, jak zostałeś oszukany?
My.
Prowadzimy swobodną rozmowę.
Mogę po prostu opowiedzieć całą historię, to wszystko. Porządek i...
Zacznę od kilku ogólnych pytań. Masz rodzinę?
Tak.
Ty?
Córko, nie mieszkamy razem.
Rozwiedziony?
Małżeństwo cywilne.
Jest jasne. Ty?
Żona, dziecko.
Żona, dziecko. Ile lat ma dziecko?
Córka, 5 lat.
Jest jasne. Jako co pracowałeś?
Pracowałem jako programista w fabryce.
WOW. Jestem również programistą. Co programowałeś?
Lepiej nie.
Stanowisko było tylko na pokaz. Dlaczego trzeba robić wszystko, by być widocznym?
Niech będzie administrator systemu.
A ty?
Betonista.
Co?
Betonista przy budowie elektrowni jądrowej w mieście Kurchatow.
WOW, to jest moje szczęście. Elektrownia jądrowa Kurczatowa?
Tak.
Czy jest tam laboratorium reakcji jądrowych?
Nie mogę o tym powiedzieć, nie wiem.
Byłem tam.
Ja nie.
Ja tam byłem, a ty nie.
Byłem na budowie, ale nie dalej.
Czy pręt uranowy został wepchnięty do kieszeni i zabrany do domu?
Pracowaliśmy z betonem i prętami zbrojeniowymi.
Zaczynajmy.
Wszystko zaczęło się 25 października. Wysłano nam powiadomienia. To znaczy przyjść do Wojskowego Biura Rejestracji i Rekrutacji, aby się zarejestrować.
Tak.
Przyszliśmy więc do Wojskowego Biura Meldunkowego i Poborowego, powiedziano nam, że jesteśmy zmobilizowani i trzeba się spakować i zebrać w oddziale.
Tak.
Po czym dotarliśmy do...
Czy masz tę samą historię?
Tak, wszystko jest takie samo.
Odebrano cię tego samego dnia?
Tak.
To jest.
W jednej części w całości.
Cienki.
Mówię krótko.
Już nie przeszkadzam.
Tak dotarliśmy do jednostki wojskowej. Część 11, 262. Tam mieliśmy najprostsze szkolenie w zakresie siły ognia, szkolenie taktyczne, inżynieryjne, medyczne. Następnie przewożono nas z miasta do miasta. Do Starego Oskola, Szebekino, obwód białgorudzki. Cóż, nie byliśmy tam szkoleni, to już było. No cóż. Budowaliśmy obronę.
Rozumiem.
Tutaj cały czas informowano nas, że jesteśmy obroną terytorialną, czyli cały czas będziemy w tej pozycji. W regionie Biełgorodu lub w regionie Kurska. To znaczy bez opuszczania swojego kraju. Nie powinniśmy byli być nigdzie wysyłani. Następnie powiedziano nam, że mamy jechać pociągiem w kierunku obwodu rostowskiego. To było po Nowym Roku. Po Nowym Roku w lutym.
Okazuje się, że nic nie zrobiłeś w listopadzie, grudniu, styczniu.
5.
5.
Tak, otrzymywałeś 190 tysięcy miesięcznie.
Byliśmy w Rosji, po czym poinformowano nas, że jedziemy w rejon Rostowa.
Czy było jakieś prawdziwe szkolenie? Nie rozumiem sformułowania szkolenie wstępne.
Wszystko było powierzchowne.
Nie było prawdziwego treningu.
Ile razy strzelałeś?
Dobrze.
Nie płacz.
Dużo strzelaliśmy do celu, ale pobiegli na stanowisko, strzelili i uciekli, to wszystko.
Dość dużo oznacza 50 magazynków do karabinu?
No tak.
50 zestawów?
O tym.
30 strzałów?
Cóż, posłuchaj, zaciąg do wojska i...
Kiedy były zgrupowania, wtedy tak dużo nie strzelaliśmy.
Ile strzelałeś od momentu mobilizacji do wyjazdu na front?
Tak, 50.
I ty też?
Gdzieś tak.
WOW. 50 tysięcy strzałów?
No tak.
WOW, więc jesteście siłami specjalnymi lądowania. Jesteś pierwszym, który powiedział, że ta ilość zestawu bojowego została wydana.
Ale to na próżno, po prostu wyszliśmy w pole, strzelono przed siebie, tam, z grubsza mówiąc, nawet celu nie było widać.
W polu.
Po prostu w terenie.
Wygląda to więc na marnowanie amunicji.
Tak to jest.
A ile osób trenowało na tym poligonie?
Cóż, około 1000 osób.
Ile pocisków zostało wystrzelonych na próżno?
Dobrze.
Po prostu bez sensu?
Po tym, no powiem wam, że zostaliśmy wysłani pociągiem w rejon Rostowa, to wszystko w cudzysłowie, nie ma żadnych dokumentów, że mieliśmy się tam przenieść. I zatrzymujemy się w szachtach. Gdzieś przed dotarciem do kopalń rozładowujemy je na platformy. Sprawdzają nasze rzeczy. Podjeżdżają ciężarówki Kamaz i Ural. Wszyscy jesteśmy rozdzieleni na tej samej platformie. I wsiadamy do tych samochodów, po czym jedziemy, jak się okazało, do Doniecka.
Dobrze.
My też byliśmy zszokowani. Nie było żadnych dokumentów, że powinniśmy się tam przenieść. Oznacza to, że nie było rozkazu z polecenia, w ogóle nic nie było. Tutaj, pierwszego dnia, nic nie jest jasne. Drugiego dnia przychodzą do nas obcy ludzie.
Kim są ci ludzie?
Cóż, to...
Kim są ci dziwni ludzie?
Niezrozumiałymi ludźmi są, z grubsza mówiąc, albo szef sztabu jakiejś jednostki, do której nas wysłano, albo ktoś.
Ktoś przybył.
Ktoś przyszedł i zgłosił taką ciekawą wiadomość. Ktokolwiek spróbuje opuścić terytorium, zostanie zastrzelony lub pobity. Dotyczy to wszystkich? To znaczy, że zostaliśmy zebrani siłą.
Ilu z was tam było? No mniej więcej.
Myślę, że było ze 200 osób, ale w różnych miejscach, to znaczy nie tylko my, z tego szczebla było chyba 600 osób i później nas rozdzielono.
200 osób?
Только мы. То есть с этого эшелона, сколько нас там ехало, человек 600, наверное, вот, нас еще разделили.
Zostaliśmy zatrzymani siłą. To znaczy przez cały miesiąc chodziliśmy po tym terenie. Czasem zabierano nas do sklepów, kupowaliśmy papierosy i artykuły spożywcze.
Co jadłeś?
Lokalni faceci gotowali tam jedzenie.
Kuchnia polowa.
No tak, kuchnia polowa. Cóż, karmili normalnie, wszystko było w porządku. I potem?
Dojeżdżamy do Krasnogorówki.
Kiedy?
To było na początku kwietnia, 2 lub 3 kwietnia.
Razem, 20 października zostałeś zmobilizowany. Listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień. W rzeczywistości nie zrobiłeś nic przez 6 miesięcy. Nie, no normalnie się ustatkowałeś, bawiłeś, dostawałeś prawie 200 tysięcy miesięcznie, staliście się milionerami.
Trafiliśmy do Krasnogorówki.
Nie wszystko.
Dlaczego nie wszystkie?
Kto ma kredyty, kto ma długi.
Jest jasne.
Trafiliśmy do Krasnogorówki, nam też zagrozili.
Czy byłeś zagrożony?
Grozili, że będą strzelać.
Jeżeli ktoś ucieknie lub my kogoś nie znajdziemy, to i tak go znajdziemy i...
Powiedzieli, że nigdzie nie wyjedziemy z Doniecka. Oznacza to, że jeśli nawet spróbujemy uciec, zostaniemy zatrzymani na punktach kontrolnych i zawróceni. Ale konsekwencje będą opłakane.
Czy byli tacy, którzy uciekli?
Byli, wracali, byli bici. Niektórym udało się jakoś przedostać. Albo nastąpiła zmiana w tych punktach kontrolnych, albo coś innego.
Czy udało im się wydostać?
Tak, uciekli.
Czy naprawdę udało im się uciec? W końcu są dwie opcje.
Jedna osoba nic nie napisała. Drugi.
Od jednego z nich przyszła wiadomość, że był już przetrzymywany w Rosji.
Tak. Są również łapani przez własnych ludzi.
Tak, to znaczy nie było dokąd uciec.
A ten, którego złapano, co się z nim stało?
Został pobity i przywieziony z powrotem.
Bardzo?
No nie wiem, nie spotkaliśmy się z nimi, bo w Krasnogórsku byliśmy 2 tygodnie, a potem mieliśmy.
Lubisz być w wojsku?
Bardzo dobry.
Lubisz? Poproś o polubienie, subskrybuj.
W Krasnogorowce spędziliśmy 2 tygodnie. Ci, którzy tam przybyli i ci, którzy tam byli, zostali podzieleni na oddziały szturmowe i te, które niosą rannych i zabitych.
Ewakuacja.
Ewakuacja. Nie byliśmy gotowi dołączyć do oddziałów szturmowych, to znaczy.
Czy ty to powiedziałeś?
Nie jesteśmy gotowi.
I co?
I zostaliśmy przydzieleni do grupy do ewakuacji rannych.
Tak.
Aż pewnego dnia, 14 kwietnia.
Przyjrzyjmy się okresowi do 14 kwietnia. Ile w sumie pracowałeś przy ewakuacji?
2 tygodnie.
Ilu zabitych i rannych?
Wystarczająco.
Wystarczy. Ile?
Cóż, dość, to 8 osób zabitych i wielu rannych. Dużo rannych.
Очень много.
Ile to jest w liczbach?
Cóż, ponad 30.
To niewiele.
Cóż, bardzo ciężko było mi patrzeć na to całe cierpienie ludzi.
Dlaczego ci ludzie cierpieli?
To jest najważniejsze.
Nie rozstawajmy się, dopóki nie odpowiemy na te ważne pytania. Zacznijmy od ciebie.
Terytoria obce.
Głęboki i wyraźny.
Tak, ludzie idą nie wiedząc dokąd. Właściwie nie wiedzą dlaczego. Powiedziano im i poszli.
Jaki jest pomysł?
Brakuje pomysłu.
Dla pieniędzy.
Dla pieniędzy lub dlatego, że ludzie są zastraszani. Nie ma więcej opcji.
Czy tak można wygrać?
Nie.
Czy rozumiecie, że jesteście okupantami?
Dobrze.
Dlaczego nie jesteście najeźdźcami?
Nie będę się kłócić.
Dlaczego?
Ponieważ wysłali nas tutaj. Tak, jesteśmy najeźdźcami.
A ty?
Mieszkańcy.
Jak kiedyś naziści zaatakowali Związek Radziecki. Ukraina niepodległym państwem?
Niepodległym państwem.
Jest jasne. A ty?
Z pewnością.
Tak. Jesteśmy samodzielnym państwem.
No tak.
Okazuje się, że tak.
I niech wasza dwójka powie wszystko, co wiecie o Ukrainie.
Nie wiem.
Nie wierzę.
Nie wiem.
Nie wierzę. Więc jesteś jakimś rodzajem tajnego szpiega GRU, skoro masz przykrywkę. Jak to się stało, że zaatakowałeś obcy kraj i nic o tym nie wiesz? Co wiesz o Ukrainie?
Wszystko, co wiem, to to, że kraj jest w stanie wojny od 2014 roku, ale nie wiem z kim.
Ty?
Cóż, czytam różne telegramy i to, co piszą w wiadomościach. Faktem jest, że Ukraińcy, czyli na Ukrainie jest wielu ochotników. To ludzie z różnych krajów, którzy zostali tu przywiezieni, by walczyć za Ukrainę.
Słuchaj, używasz konstruktu przymusowych ochotników. Jeśli jest ochotnikiem, nie można go już prowadzić, co oznacza, że U-200 bebek slash U-200 psam przyszedł dobrowolnie.
Zostały wysłane.
Nie, nie wysyłają ochotników. On sam przychodzi.
Nie, dlaczego, może? Nie, dobrowolnie zgodził się pojechać na Ukrainę walczyć. Wysłali go.
Nie, sam przyjechał.
Inny stan.
Nie, ale jak?
Kraj, w którym mieszka. To jest.
Zgadzam się, zdałem sobie sprawę, że źle mówię.
Mężczyzna powiedział, będę walczył z Rosjanami. Dobra, idź podpisać umowę. Przyjeżdża, podpisuje z nami umowę i idzie na wojnę.
Tak.
Słusznie powiedziałeś, że to ochotnicy, a nie najemnicy, bo masz najemników, Wagnerze.
I wtedy.
Jak mówią ci ochotnicy, są najemnikami.
Powiedziałeś.
Nie, po prostu kontynuuję historię.
Cienki.
W czasie, kiedy tu byłem, będąc tu jako więzień i kiedy tu trafiałem, nie spotkałem ani jednego najemnika. Mówią, że nikogo tu nie ma.
Nie, mamy ochotników, obcokrajowców.
Ale w 2014 roku, kiedy to wszystko się zaczęło.
Co się zaczęło?
Ta wojna, niezrozumiała i dziwna.
Dlaczego jest to niejasne?
Krym został w jakiś sposób odebrany i włączony do Rosji.
Słusznie powiedziałeś, Krym został zajęty siłą. Ty.
Następnie w jakiś sposób wybrano również wszystkie inne terytoria. Może ludzie byli zastraszani? Niejasny.
Nie mogę nic zrozumieć.
Bardzo ciekawe, ale nic nie jest jasne.
Oto jak.
Dlaczego tak się dzieje i jak z tego wyjść?
Ostatni dzień w wojskach okupacyjnych, powiedz nam, jak było?
Przed niewolą?
Cóż, tak, obudziłeś się o 6 rano, poszedłeś do jacuzzi. Kawa, kanapka.
Nie było czegoś takiego.
Ja powiem.
Cienki.
A więc 14 kwietnia, a raczej 13.
Noc.
Wieczorem 13 nasz dowódca otrzymał rozkaz, że trzeba wysłać 4 osoby na miejsce, gdzie byli ranni, gdzie rzekomo znajdowało się nasze stanowisko.
На точку, где есть трехсотые и где якобы, ну, наша позиция.
Nasi mają tam mocną obronę, ale sytuacja nie jest do końca jasna. Ogólnie rzecz biorąc, zebrano nas czterech, wyposażono, dano żywność i wysłano tam na kilka dni. Przybywszy na miejsce, gdzie mieliśmy zabrać rannych, nie zastaliśmy nikogo ze swoich, poza jednym rannym.
Из наших не нашли, кроме одного трехсотого.
Pod gruzami.
W ziemiance, pod gruzami.
Było już ciemno.
Było już ciemno, tak.
Ale przyszedłeś tam, tam była zawalona ziemianka.
Tak, ktoś krzyczy. No to zapytaliśmy i okazało się, że to jest sąsiednia brygada, my ich nazywamy sojusznikami, oni są z sąsiedniej jednostki, brygady.
Соседнего части, либо бригады.
Poinformowaliśmy przez radio, że znaleźliśmy jednego rannego i kazano nam go odkopać i wydostać stamtąd. Cóż, próbowaliśmy to wykopać, ale kiedy próbowaliśmy to wykopać, ziemianka rozpadała się coraz bardziej.
Блиндаж осыпался все сильнее и сильнее.
Był zmiażdżony.
Był zmiażdżony.
I postanowiliśmy zostawić wszystko tak, jak jest do rana.
Tak, do rana. To znaczy do rana znaleźliśmy ziemiankę i okresowo pełniliśmy dyżury.
Дежурить по очереди.
Rano ponownie próbowaliśmy złapać tego człowieka, który leżał pod gruzami.
На утро мы попытались опять достать данного человека засыпанного. Как оказалось, у него засыпана, у него торчит одна голова, правая рука свободна, все остальное засыпано.
Jak się okazało, był przysypany ziemią, ma wystającą jedną głowę i ma wolną prawą rękę, wszystko inne jest zakryte.
По ощущениям, ну, как мы у него спрашивали, он сообщил, что у него повреждены ноги, либо поломаны, либо осколки.
Według jego odczuć, cóż, tak jak go zapytaliśmy, powiedział, że ma ranne nogi, albo złamane, albo zranione odłamkami.
Он, ну, точно не может сообщить.
Sam nie mógł powiedzieć na pewno, po czym rozpoczął się ciężki ostrzał.
После чего начался сильный артобстрел. Прям хороший артобстрел.
Wystarczy dobry ostrzał artyleryjski.
Мы спрятались.
Tam?
Tak.
Tak, ukryliśmy się w ziemiance.
Да, мы спрятались в блиндаже. Блиндаж достаточно крепкий был, с хорошим перекрытием,
Ziemianka była wystarczająco mocna z dobrym zachodzeniem na siebie. Był wystarczająco przestronny.
достаточно просторный.
Ostrzał trwał kilka godzin.
Обстрел был несколько часов.
Nie mogliśmy wyjść.
Za każdym razem, gdy próbowaliśmy się z niego wychylić, leciał pocisk.
Каждый раз, когда мы пытались высунуться из него, ну, был прилет.
Bezpośrednie trafienia w ziemiankę.
Прямые попадания
Bezpośrednie trafienia w ziemiankę, ale ziemianka przetrwała.
блиндаж выдержал. После чего
Po tym artyleria zamilkła na kilka minut.
артиллерия замолкла на несколько минут, прям, ну,
5 do 10 minut.
мы уже собирались что-то делать, либо
Mieliśmy coś zrobić,
4.
Było nas czterech.
albo się stamtąd wydostać, albo kopać dalej, ale nawet nie zdążyliśmy się wydostać, bo w pobliżu rozległy się głosy.
убраться оттуда, либо копать дальше. Но мы не успели даже выйти, услышали голоса вокруг нас.
Hendechoch.
Cóż, z grubsza mówiąc, tak.
Jaki język? Francuski.
Po rosyjsku.
Cholera.
Powiedzieli po rosyjsku, wyjdź z ziemianki, poddaj się.
Выходите, сдавайтесь.
Wyjdźcie chłopaki, poczęstujemy was barszczem.
Да.
Jeden z nas, który prowadził grupę, zaczął strzelać.
Один из нас, который, ну, вел группу, начал отстреливаться.
Prosto z wykopu.
Прям с блиндажа.
Tak.
С блиндажа.
Granat.
To jest. Nie było wyjścia, leciały granaty, strzelano, strzelano do nas z RPG.
Ну, выхода не было. Полетели гранаты, выстрелы и выстрел с РПГ.
Przy ziemiance.
Jest jasne.
Вот.
Zatem.
Ну, после чего.
Tuż w wykopie.
Tak.
Да.
Dobrze tam było?
Nie.
Dlaczego?
To nie było fajne.
Głośny.
Uff, co dalej?
No, może nawet zemdlałem, bo mi powiedzieli, że po RPG rzucono w nas jeszcze dwa granaty.
Может быть, я даже сознание потерял, потому что мне сказали, что еще две гранаты было после РПГ.
Tak.
Вот.
Następnie mężczyzna, który odpowiedział ogniem, został ranny, wykrwawił się na śmierć i zmarł.
После чего данного, который отстреливался, ранило, и он погиб. Ну, истек кровью.
Tak.
То есть нас осталось трое.
Zostało nas więc troje.
I już byłeś w szoku.
Да.
Tak, a trzecia osoba zaczęła krzyczeć, że się poddajemy, wychodząc z ziemianki.
И третий начал кричать: мы сдаемся, выходим,
Nie zabijaj.
Nie zabijaj, i wyszliśmy.
не убивай. И мы вышли.
3.
Tak, trzy.
Zostałem schwytany.
Tak, wszystkie trzy.
Трое я попал.
Czy już ze mną rozmawiał?
Нет, он с Донецка,
Nie, był z Doniecka, z Makejewki.
Czy nagraliśmy wideo?
Tak, nagraliśmy wideo dla Dmitrija i Władimira.
Dymitr to ja. Ludzie płacili za ciebie naszym obrońcom, bo... Dlaczego ten człowiek zdecydował się zagrać w D'Artagnana i walczyć z ziemianki?
Służył gdzieś wcześniej i był w szoku. Powiedzieliśmy mu, że lepiej tego nie robić, ale ma słaby słuch.
Tak.
Musieliśmy krzyczeć mu do ucha.
Cóż, jak rozumiem, gdyby nie oddał strzału, wszyscy spokojnie wyszlibyście i to wszystko.
Myślę, że tak, czterech by żyło.
Co powiedziało ci nasze wojsko?
Twoi ludzie powiedzieli nam, że jesteśmy okupantami.
Zgadzam się z nimi, brawo.
Pytali, w jakim celu tu przyjechaliśmy, po co?
Dlaczego przybyliśmy na ich ziemię, dlaczego przybyliśmy?
Co im odpowiedziałeś?
Wszystko jest takie samo, zostaliśmy oszukani, wysłano nas tutaj.
Klub. Klub opuszczonych Rosjan.
Tak.
Wymyślimy modną nazwę dla klubu. Czy jesteś zły na swój kraj?
Czy jestem zły? Trochę.
W jaki sposób?
Jaki jest sens? Co my dwaj możemy zrobić w naszym kraju?
140 milionów.
Tak, kto jest z nami, a kto nie.
Co jeszcze powiedziało nasze wojsko?
Cóż, twoja broń jest znacznie lepsza. Kiedy tu jechaliśmy, powiedzieli, broń, z której strzelasz, jest niczym w porównaniu z naszą bronią.
Czy powiedzieli prawdę?
Cóż, chcę powiedzieć, że w czasie, gdy byłem w Krasnogorowce, to prawda.
Tak, to prawda.
Mocno strzelają.
Tak.
Co jeszcze jest interesujące?
Tak, w zasadzie wszystko, co ciekawe, najważniejsze, zostało opowiedziane.
Chcesz się z kimś przywitać? Mam na myśli dowódców, którzy was oszukali i powiedzieli, że będziecie grać w obronie terytorialnej na granicy?
Nie chcę ich w ogóle widzieć, z nikim rozmawiać.
W ogóle? Czy jesteś taki zły? A teraz, gdyby stał obok ciebie, co byś mu powiedział?
Tak, powiedzielibyśmy to samo.
Ten sam?
W tej chwili tak.
Naplułbym ci w twarz.
Dobrze zrobiony.
Bo to nie działa.
Dzień dobry.
Cześć.
Dlaczego na mnie krzyczysz?
Nie krzyczę, jestem zaskoczony.
Dlaczego?
Kim jesteś?
Jestem mężczyzną, dziennikarzem z Ukrainy.
Jak masz na imię?
Nazywam się Dmitrij, jak się masz?
Katarzyna. Wiesz, do kogo dzwonisz, prawda?
Znam tylko numer telefonu. Wiem, że twój mąż jest więźniem.
Co zrobić następnie?
Wiedziałeś, że był w niewoli?
Nie. Nikt nam nic nie powiedział. Nie wiemy, gdzie są nasi chłopcy.
Przebywają w niewoli na Ukrainie.
A teraz co mogę zrobić?
Jeśli chcesz z nim porozmawiać, musisz wyrazić zgodę na nagranie i opublikowanie rozmowy.
Najpierw zobaczę to przed kamerą.
Popatrz tutaj. Ponawiam pytanie, jeśli chcesz się z nim komunikować, musisz wyrazić zgodę na nagrywanie, publikację twojej rozmowy.
Zgadzam się.
Nie mówisz, gdzie jesteś i kto jest z tobą w niewoli.
Cienki.
Jesteś ogolony.
Katia, cześć.
Jak się masz?
Wszystko w porządku.
Jak cię traktują?
Cienki, jesteśmy karmieni i leczeni.
Jest jasne.
Dobra, poczekaj, aż wrócimy do domu. Kiedy możemy wrócić?
Kocham cię, nie martw się, wrócisz, czekamy na ciebie, wszystko będzie dobrze.
W porządku, czekaj, czekaj, czekaj.
Czekać.
Czekam.
Czy mogę z tobą porozmawiać?
Tak.
Dlaczego pozwoliłaś swojemu mężowi iść na wojnę?
Dokąd?
Idź na wojnę, zabijaj Ukraińców.
Mobilizacja. Ogłoszono mobilizację. W życiu bym go nie wypuściła, ale w kraju jest takie prawo, że gdyby nie wyjechał, trafiłby do więzienia.
To znaczy niech idą i zabijają Ukraińców, żeby nie iść do więzienia.
Nie, nie musisz zabijać. Obiecano nam, że nasi mężowie staną na granicach Federacji Rosyjskiej. Nie wiemy, dlaczego wysłano ich na Ukrainę. Stali na granicy Federacji Rosyjskiej, pilnując obiektu, jak się wydaje, w Kursku.
Kiedy cię stamtąd zabrano?
W lutym, pod koniec lutego.
Od lutego biega po Ukrainie z karabinem maszynowym.
Ale nikt nam nic nie mówi.
Byłeś z nim w kontakcie, dlaczego mu nie powiedziałeś, wracaj do domu?
Jak on może odejść? Tam może zostać zabity za niedopełnienie swoich obowiązków.
Fajny kraj, macie fajny kraj, który może zabijać własnych ludzi.
Sądząc po naszych wiadomościach, Ukraina robi to samo, o ile mi wiadomo.
Przekażesz jej nowinę?
Katia, z nimi wszystko jest inne.
Tak, mam nadzieję, że prawdopodobnie po prostu zostaliśmy oszukani.
Tak, to nasza telewizja, kanały Telegramu są tak interesujące, że informują o tym.
Widzisz, oni po prostu robią z nas głupców.
Tak.
Kto powie nam prawdę? Oglądamy telewizję i czytamy wiadomości w internecie.
Jesteśmy oszukiwani.
Cała wola Boża.
Jesteśmy oszukiwani.
Co do woli Bożej, nie zgadzam się. Jestem apostołem, Bóg nie dał ci woli i zadania zabijania ludzi, twój król wpadł na ten pomysł. Nie mogę przeklinać w telewizji na żywo. Twój car nosi imię na literę KH.
A wy jesteście niewolnikami, którzy pod groźbą egzekucji swojego ludu poszli zabijać innych obywateli, innych ludzi. Taka jest prawda. Nie ma tu, kurwa, woli Boga.
Jesteśmy ludźmi służebnymi, my.
Rozumiesz? Zgadzam się z tobą. Zgadzam się z wami, jesteście niewolnikami. Dziękuję, że przynajmniej się o to nie kłócicie. Nazywam się Dmitrij, jestem dziennikarzem z Ukrainy. Czy słyszałeś o mnie?
Słyszeliśmy.
Tak to jest. Więc już wiesz, że twój syn jest w niewoli, prawda?
Tak.
Kiedy się o tym dowiedziałeś?
I napisał o nim jakiś miły człowiek.
To ja.
A my już. Dziękuję za to.
Czy zgadzasz się na publikację rozmowy?
Zgadzam się.
Nie mów, gdzie jesteś.
Cześć, mamo.
Cześć.
Trzymaj to tak.
Jak się masz?
Wszystko w porządku, wszyscy czekali na kontakt na antenie.
Tak, czekaliście i wierzyliście, że pojawię się na antenie?
Oglądaliśmy filmy z jeńcami wojennymi. Teraz nie wiem co powiedzieć.
No ja też nie wiem. Pozwól mi przyjść, wykopię rowy w ogrodzie i tam zamieszkam. Więc mnie nie znajdują. Nasz stan. Już dobrze, mamo, bardzo cię kocham.
Czekamy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję.
Jesteś szczęśliwy? Co ja robię źle?
Nie wiem, to jest oszczerstwo.